Zastanawialiście się kiedyś, jak skutecznie poradzić sobie z celulitem, zmarszczkami oraz utratą jędrności skóry? Dzisiaj opowiem Wam o terapii falą uderzeniową, nowoczesnym zabiegu, który pomoże Wam w walce z tymi problemami. Terapia falą uderzeniową wykorzystuje fale akustyczne o wysokiej energii. Te fale docierają do głębokich warstw skóry, stymulując regenerację komórek oraz poprawiając mikrokrążenie. Efektem jest wygładzenie cellulitu, zmarszczek oraz poprawa jędrności skóry. Jak wygląda sam zabieg? Fale akustyczne są aplikowane na problematyczny obszar skóry za pomocą specjalnego urządzenia. Zabieg jest bezpieczny i nieinwazyjny, a pacjenci odczuwają poprawę już nawet po kilku sesjach. Dlaczego warto rozważyć terapię falą uderzeniową? Ponieważ pomaga ona nie tylko w redukcji cellulitu i zmarszczek, ale również ujędrnia skórę, co znacząco wpływa na jej wygląd. Dzięki poprawie mikrokrążenia skóra staje się zdrowsza i bardziej promienna. W czym jeszcze oprócz redukcji cellulitu i ujędrnieniu może wspomóc Was fala uderzeniowa? W redukcji zmarszczek, pomoże zredukować zbitą i nagromadzoną miejscowo tkankę tłuszczową, wymodeluje kształt sylwetki i wizualnie ją wyszczupli. Zlikwiduje obrzęki i wykona drenaż limfatyczny. Zredukuje tzw. skórkę pomarańczową, wygładzi rozstępy oraz blizny. Już wiecie, kiedy udać się na zabieg. Powinniście też wiedzieć, kiedy nie można z niego skorzystać. Pomimo wielu zalet, terapia uderzeniowa, jak każdy zabieg, ma swoje przeciwwskazania. Nie jest zalecana dla osób z problemami krążenia, chorobami nowotworowymi oraz dla kobiet w ciąży. Dlatego przed rozpoczęciem terapii warto skonsultować się ze specjalistą. Pewnie zastanawiacie się, czy warto. Dzięki terapii falą uderzeniową możliwe jest osiągnięcie widocznych efektów, które cieszą już po pierwszym zabiegu. To innowacyjne podejście, które zdobywa coraz większe uznanie w dziedzinie medycyny estetycznej, oferując pacjentom nieinwazyjne rozwiązania dla coraz piękniejszej skóry. Poznajcie zabieg bliżej i przekonajcie się na własnej skórze.